Cześć, z tej strony witam Was D J Rockandroll w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Duty.
March second, nineteen forty-three. Surrounded on all sides by Soviet forces, the German Sixth Army at Stalingrad continues to crumble in the eyes of desperately needed supply line.
Znów zanim zaczniemy, mamy scenkę wprowadzającą. Pozwólcie, że sobie ją obejrzymy.
Many German soldiers trapped in the city, who are now literally starving and running out of ammunition, continue to fight regardless, fearing that the Soviets will execute those who attempt to surrender.
Mam nadzieję, że nie będzie ona jakoś bardzo długa.
The fighting amongst the firebombed ruins of the city intensifies, as thousands of Soviet infantry continue to retake Stalingrad, one block at a time.
Okej. Ło kurde, zobaczcie, minus czterdzieści cztery stopnie. Prawdziwa rosyjska zima, można powiedzieć.
Apartments along this street. Our duty is to take back these buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall.
Okej, i co tym razem przyjdzie nam tutaj robić? Odbij apartamentowce. Aha, czyli musimy po prostu... Znowu będziemy mieli za zadanie odbijać kolejne budynki z rąk nieprzyjaciela. Jak widzicie, towarzyszy nam nasza dobra znajoma Pepeszka, która jest nieoceniona właśnie, o właśnie tutaj właśnie w takich oto sytuacjach, kiedy nas ktoś, kiedy dość duża grupka yy, nieprzyjaciela nas zaskoczy. Na razie nam się do niczego nie przyda. M P czterdzieści, znaczy M G czterdzieści dwa, już się przejęzyczyłem. Ale przy, swoją drogą M P czterdzieści yy, to też nam się może tam od czasu do czasu przydać. Okej, tak jak myślałem, że znowu znaleźliśmy bomby i trzeba będzie po prostu teraz rozwalić jakoś ten czołg. Dobra. Oddalmy się na bezpieczną. O dobra, udało się. Trafiony, zatopiony. Tymczasem... Kurwa, skąd oni się wzięli? Ja tam przecież... Tego, przecież ich tam wszystkich wykosiłem, no. Kurwa. Ale mnie podszedł. No, tak jak ten, jak... Yy, no. Znowu kolejny raz się powtórzę. Yy, Pepeszka w takich sytuacjach zawsze niezawodna.
Niestety nie, nie będzie niezawodna. Czekajcie, w takiej sytuacji jak tutaj, że z dość dużej, przy dość dużej odległości jeszcze ten, jeszcze jak są zabarykadowani ci Niemcy tutaj w tych budynkach, w tych tutaj oknach. Zastanawiam się, czy nie pójść na żywca i nie wyskoczyć tutaj przez ten, przez okno i później tam ich ten, się gdzieś tam schować za jakimś, no kurwa, ten jeszcze z M G czterdzieści dwa napieprza. I jest i tu jeszcze jeden. I jeden jeszcze tu chyba też jest. Tak się zastanawiam, czy nie pójść na żywca i sobie, o właśnie, tutaj wyskoczyć, się tutaj za winklem schować i ich tutaj powolutku yy, wykańczać. Znowu granat. Kurwa, następny. No nie, no. Ach, to się nie miało po prostu prawa inaczej skończyć, no. Co tu dużo mówić. Dobra, jak już zacząłem yy, iść na żywca, to yy, dobra, to już tam parę granatów rzucę. Chyba zdaje się, że jeden yy, nie trafił i się po prostu odbił od tego, od ściany i w nas trafił. Znaczy poleciał w naszą, w naszym kierunku. Dobra, C K M-ista ściągnięty. Teraz, żeby... Dobra, granat wybuchł już, także po wszystkim. Nie musimy się o nic bać. Kurwa, no. Ja pierdolę, wyszedł znowu ten... Kurde. No nie, no. Teraz jak tutaj na górę wleść, żeby, bo ten, żeby nam nie rzucali na głowę granatów. To czekajcie, da się tutaj wejść? Dobra, da się. Może teraz... A, dobra, no przydadzą się. Teraz się bardzo przydadzą te karabiny tutaj w tych oknach. O, i są oczywiście też beczki ostatecznego rozpierdolu.
Tam w oddali chyba też jest jeszcze jedna. Jeszcze jedna się... Czekajcie. Teraz. Bo się pogubiłem trochę. Dobra. Tutaj, gdzie ich jeszcze wychodzi z tego budynku cała chmara. Muszę teraz ja przy okazji uważać, jak w miarę jak będą się e, zbliżać ci nasi, żebym, żeby ten, żebym przy okazji ich niechcący nie trafił. Dobra. No właśnie, o tym właśnie mówiłem, że oni tam... Nie będę ich, dobra. Tych, co wysiedli z ciężarówki, miałem rozwalać, ale w takiej sy-, mógłbym rozwalić, ale w takiej sytuacji no jest to zbyt ryzykowne. Jak sami widzieliście. Dobra, trzeba szybko... Dobra, już tam nie wrócę, ale trzeba, musimy się yy, od okna jakoś... Dobra, no udało się jakoś to przetrwać. Gdzie tu jest wejście? A dobra, tutaj. Tutaj widzę czysto, te tutaj też czysto. O, jakich tutaj dużo i jeszcze czołg. Ja pierdolę. Może ich jakoś tutaj obejdę z boku. Kurde, co tu zrobić? Z tamtej napierdalają, z tej czołg. Pierdolę, no. No zaraz zginę, no zaraz. A nie, dobra, udało się. Tym razem miałem nieopisanego farta. Ale czy i tym razem fart dopiszę? Dobra. Użyję sobie tutaj. Kurwa. Ach. Myślałem, że ten, żeby się schować na chwilkę chociaż za tym czołgiem. Niestety nic, zapomniałem, że mam tylko piętnaście sekund.
Żeby się oddalić na bezpieczną odległość i niestety skończyło się to tak, jak skończyło. Hmm, to co tutaj... O, dobra, teraz jest dobry moment na to. Nie widzę tutaj na razie... Albo dobra, sobie ich tutaj wykoszę. Tutaj dobrze. Ledwo uszedłem z życiem, jak do mnie trafił tą ściankę, mi rozwalił czołg. Dobra. Wygląda na to, że czysto. Ale teraz i tak muszę liczyć na łut szczęścia. No dobra, udało się. Podło- bomba podłożona, yy, a ja, yy, a mi się udało szybko ewakuować w bezpieczne miejsce, gdzie oprócz tego, że yy, nie ten, nie trafi mnie, nie zabije mnie fala uderzeniowa, to jeszcze nie będą do mnie yy, szkopersony napierdalać z każdej strony. Niestety. O, znowu do pepeszki. Kurde, co już koniec misji? Ale zajebiście. Zajebiście, że w takim oto momencie się już misja skończyła, bo, bo czarno bym to widział. Zważywszy przede wszystkim na to, że skończyła mi się, jak sami widzieliście, amunicja do pepeszki. Tymczasem do zobaczenia. Cześć!